Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym <laughs> grzybobraniu w 2025 roku. I to, co ja tutaj widzę, to już jestem zachwycony. To, jaki tam borowik stoi, to jest coś niesamowitego, ale zanim przejdziemy do niego, to w drodze ku chwale, ku pięknemu borowikowi, na otwarcie grzybobrania, przedrzemy się przez dwa piękne borowiki. Nawet trzy, cztery. Oj, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No, jeszcze przewróciłem, byłby jeszcze jeden, ale odgarniając przewróciłem malucha, ale on był bardzo taki miękki, więc byłoby z nim ciężko. Słuchajcie, wow, robi to naprawdę wrażenie. Mam nadzieję, że zostawicie teraz subskrypcję. Wystarczy wcisnąć ten duży guzik, a nie przegapicie kolejnych filmów. Słuchajcie, no jest pięknie. A to jest przedsmak tego, do czego idziemy. Bo zobaczcie teraz, co się tu wydarzyło. Ulala. Słów brak, bo przeszliśmy bardzo sprawnie do tego borowika, który wygląda bajecznie. Nie będę próbował go opisać jakimiś pięknymi słowami, bo nie ma takich słów, które mogłyby opisać i oddać piękno tego borowika. No ale to jest coś niesamowitego. Jest bajka, absolutnie bajka. Zakrywamy grzybnię. Zobaczcie, ile borowików było kilka kroków od siebie. Fenomenalna sprawa. No i tak, słuchajcie, skroiłem sobie te borowiki. Tam tylko jeden był robaczywy, ten największy, tam odratowałem tylko kapelusz. Ale mówię, no jeszcze się rozejrzę w tym miejscu, bo jeżeli tyle borowików było tak blisko siebie, to może coś jeszcze będzie. No i faktycznie, zobaczcie, warto się rozejrzeć, bo na tym nigdy nic nie stracimy, a tylko możemy zyskać. Jest kolejny borowik, on oczywiście, jak widać, jest bardzo brudny w piachu, bo tutaj też wyrósł. No ale jest kolejny, więc zobaczcie, ile pięknych borowików rosło jeden przy drugim. No, wysypało je w tym miejscu fantastycznie. No i to sprawiło, że początek grzybobrania jest nieziemski. No i proszę bardzo, jest kolejny.
Tuż obok tak naprawdę też się pięknie prezentuje, no ale te borowiki rosnące w wysokiej trawie no różnią się od tych, które najczęściej zbieram, bo tamte są takie niewielkie, ale bardzo grube. Te są z kolei wysokie i też takie grubawe, ale w porównaniu do tamtymi no to są zdecydowanie cieńsze. No ale nie zmienia to faktu, takie czy takie borowiki to jednak borowiki i każdy robi ogromne wrażenie. Kiedy przechadzam się ową wysoką trawą, którą widzieliście przed chwilą, wiem, że zawsze warto wstąpić w miejsce, które mieści się dosłownie kilka kroków obok. Dlaczego? Ano dlatego, że mimo wielu liści można dojrzeć tutaj wiele pięknych, młodych, grubych borowików. I tak też jest tym razem, ponieważ ja w tym momencie widzę 4 sztuki, 5. Bo na bieżąco jeszcze to wszystko sprawdzam. Tak więc no naprawdę fenomenalna sprawa. Wykręcamy, zakrywamy grzybnię tak jak zawsze. Już mamy 2. A tutaj zobaczcie, kolejne 4. Więc jeszcze się ta liczba zwiększyła. Zaczęliśmy to grzybobranie w sposób fenomenalny, bo to jakie było otwarcie, tak wiele pięknych borowików, gdzie finałem był ten jeden bardzo duży, no spowodowało, że myślałem, iż będzie trudno podnieść poziom albo chociaż go utrzymać, ale miejsce nie zawodzi, borowiki również i podtrzymują ten fantastyczny początek materiału. No bo iście królewsko las mnie dzisiaj postanowił po raz kolejny obdarować. Już wam pokazuję, ile borowików było obok siebie. Proszę bardzo. Fantastyczna sprawa. Słuchajcie, co jeden to piękniejszy. Jeden, drugi, trzeci. Zacznijmy od prawej strony i przejdziemy do lewej, bo im dalej, tym się robi piękniej. Ale zanim przejdziemy tam, to jeszcze tutaj dojrzałem następne dwa.
Trzy. Nie wiem, czy ja się zabiorę dzisiaj do domu. Bo to jest po prostu szaleństwo to, co te borowiki w tym momencie wyczyniają. Tu jest kolejny. Narzucę troszkę tempo. Fuh. Gruba nóżka, to już czuć. Złożę je na kupce i sobie obiorę. Teraz, żebym nie podeptał tych, które przed chwilą widziałem, bo jak skupiłem się na tamtych, to teraz muszę z powrotem skupić się na tych z powrotem. To muszę się na tych skupić z powrotem. No wielki wysyp borowików. Jeszcze teraz to słońce pięknie świeci, w związku z czym łatwiej je zauważyć. No dzisiaj jest tego schylania mnóstwo. No ale to dobrze. No nie, no słuchajcie, no nie da się przestać nagrywać. Oczywiście ja się cieszę z tego powodu, ale ojej. To, co tu się dzieje, to jest po prostu magia. Wielki wysyp borowików. Mówię, no co jeden to piękniejszy. Można przecierać oczy ze zdumienia. No a samo miejsce znam na tyle dobrze, że wiem, gdzie się udać, żeby znaleźć kolejne borowiki. Mamy następne dwa. Więc ich liczba rośnie, bo cały czas są to jednak okazy rosnące bardzo blisko siebie, więc można uznać, że praktycznie jeden przy drugim. Kolejne dwa bardzo ładne borowiki.
Zobaczcie, jaki ładny borowik był schowany w trawie. Dość specyficzny wygląd, ale już zdążyłem go troszkę odgarnąć, żeby nie uszkodzić. Oburącz. Jest kolejny. Mnóstwo tych grzybów teraz rośnie nadal. To bardzo cieszy. Wspaniały. No w trawie jednak ta wilgoć trzyma dłużej, ale zobaczcie, co się skrywa w tych trawach. No, pff. Teraz te borowiki są naprawdę zdrowe. Wyobraźcie sobie, ile z niego będzie do suszenia. To jest kapitalna sprawa. Coś mnie jeszcze natchnęło, żeby w to miejsce wrócić. Mam na myśli miejsce, w którym no było tyle borowików, że już aż z trudem zacząłem się schylać. Bo mówię, jeszcze coś może będzie, no bo tyle ich było, że być może coś przeoczyłem. No i faktycznie przeoczyłem, ale to jest naturalne, bo no nie da się wszystkich grzybów znaleźć. To jest niemożliwe. Zawsze człowiek coś ominie i to jest też w tym piękne, bo każdy coś dla siebie znajdzie. I teraz zobaczcie, co takiego ominąłem. A ominąłem prawdziwy cud natury, bo mamy dwa borowiki obok siebie. Bardzo ładne borowiki, bo młode, grube, no czyli coś, co jest taką esencją borowikowego grzybobrania. No fenomenalnie one się tu prezentują na tle suchych liści. No i te wpadające promienie słońca wspaniale uzupełniają kadr. Także zabieramy te borowiki. No i co? Kolejne dwie piękne sztuki lądują w koszyku.
Warto było wrócić. Można tylko zyskać, a nie stracić, więc czemu by nie?